Witam wszystkich w nowym filmie. Mamy tutaj Cieszyn, ptaszki latające. Generalnie film, który przedstawia mgłę na terenie Cieszyna. Lecimy sobie w rejonie osiedla Bobrek. W tle widzimy osiedle Liburnia, Czeski Cieszyn, osiedle Piastowskie i most graniczny w Boguszowicach. Lecimy dalej, wzbijamy się ponad tą mgłę. Czyż nie wygląda to pięknie? Widzimy osiedle Liburnia, osiedle Piastowskie z innej perspektywy z zoomem. Czy ten komin wygląda pięknie? Ostatnio go malowali. Czekałem na to, żeby zrobić zdjęcie. Widzimy centrum Cieszyna, kościół ewangelicki. Czeska strona w każdym razie. Te góry wyglądają pięknie. Czeski Cieszyn po prawej stronie. Jaka piękna linia horyzontu, jak to się wszystko łączy, gdzie maszt Mickiewicza zamyka jak gdyby polską stronę, a za nim już są Czechy. Czy zawsze dobra widoczność jest kluczem do sukcesu? Ta wygląda całkiem dobrze. Więc wznosimy się w kierunku osiedla Podgórze, osiedle Banotówka, oczywiście w tle również nadal czeskie góry. Ostatnio zostało mi zadane takie pytanie, czy wschody, czy zachody słońca, co jest piękniejsze? To był wschód. Jestem w trakcie ustaleń i zapraszam do wspólnych przemyśleń, dlatego że każda perspektywa jest inna, ale łącząc je w jedną, będą rosły w siłę. Także tym akcentem tutaj dobiegamy do końca. Dziękuję wszystkim za poświęcony czas. Będą kolejne filmy i tak wygląda Czantoria. Do zobaczenia.